Ciekawie to wygląda. Cezary Gajowczyk wczoraj naprawdę zachwycał. Artur Kozak z kolei walczył o te punkty. Był bardzo nisko w kwalifikacjach. Ładnie, czysto.
Jedzie taką linią, która jest oczywiście linią poprawną, natomiast jedzie bardzo małym kątem i ta prędkość nie jest duża, a Czarek Gajowczyk jest się w stanie potężnie napędzić, ale rozsądnie to zrobił. Dopiero teraz przemieścił
Ale nie,
Ładnie.
Będzie musiał jechać dużo bardziej płytkim kątem, żeby próbować zaatakować, ale widzimy, nie ma najmniejszych szans i jedzie teraz prawie na wprost. Cezary Gajowczyk przy dużym zadymieniu, odpowiednim kącie ucieka z hotelu rywala. Możliwości
Cezary Gajowczyk, Sebastian Szymański, Cezary Gajowczyk z przodu, ach, potrąca ten duży znacznik. Widać, ale Sebastian utrzymuje się za przekładka, ale Jacek Szymański naprawdę widać, że ten tor prowadzi się dobrze i
Trudne zadanie przy poprzednim przejeździe potrącony dźwignia wiezie przez Sebastian. Sebastian zatrzyma i się nie ma żadnych miejsca. Trzeba próbuje zaatakować. Sebastian Szymański, pomimo tego, że dysponuje bardzo przejeździe.
Także człowiek, który jest człowiekiem renesansu, iście. A to już Cezary Gajowczyk. Ależ agresja, ależ pięknie się wkleił tam na tego pierwszego klipa wewnętrznego. Bardzo ładny przejazd Czarka Gajowczyka. Ładnie przełożył po raz kolejny auto. Ach, i niestety spin. Troszeczkę przechwaliłem. Chociaż naprawdę pierwszy raz obserwujemy te zawody w tym sezonie.
Zdecydowanie zarażają tą pozytywną energią i nam aż przyjemnie na górze się tutaj siedzi i ogląda te piękne przejazdy. I kolejny zawodnik na trasie.
No i to po raz kolejny Cezary Gajowczyk, chociaż z problemami na inicjacji, dwa albo nawet trzy razy szarpnął ten hydrauliczny hamulec ręczny w swoim BMW E46 w bodykicie, bardzo przypominającym ten bodykit HGK. Teraz już nie spinuje na rądku, ale ładnie tam sobie operuje gazem, pulsacyjnie. Fajnie wyglądają te przejazdy Czarka. <laughs> Bawi, bawi. No ale zobaczmy, bo przed nami ostatni przejazd Czarka Gajowczyka. Wrzucił się, ależ agresja. Troszeczkę za szeroko teraz wypłynął. Czy złapie jeszcze tą zonę? No nie, tej drugiej strefy punktowanej, zewnętrznej nie złapał Czarek Gajowczyk. Ładnie przełożył auto, płynnie, nie z kąta w kąt, bardzo obszernie, tylko tak spokojnie wycyzelował Cezary Gajowczyk w swoim BMW E46. Myślę, że spokojnie zakwalifikuje się do jutrzejszych zawodów.
Zachęcam.
A przed nami Cezary Gajowczyk
I Artur Bodzak.
i Artur Bodzak.
Zobaczmy, bo ciekawie to wygląda. Cezary Gajowczyk wczoraj naprawdę zachwycał, Artur Bodzak z kolei walczył o te punkty. Był bardzo nisko w kwalifikacjach. No a teraz stara się nawiązać walkę z zawodnikiem, który zwrócił na siebie naszą uwagę zdecydowanie. Cezary Gajowczyk w ładnie, czysto zbudowanym E46. Cezary Gajowczyk był siódmy, a Artur Bodzak dopiero 26. Na starcie Cezary Gajowczyk i Artur Bodzak.
Cezary Gajowczyk zdecydowanie, zdecydowanie lepiej w tym pierwszym przejeździe. Za chwileczkę dowiemy się, jak wygląda drugi przejazd. Artur, a nie, czyli pierwszy był rozgrzewkowym. Teraz mamy przejazd punktowany. Cezary Gajowczyk swobodnie odskakuje od Artura. Artur będzie musiał jechać dużo bardziej płytkim kątem, żeby próbować zaatakować, ale widzimy, nie ma najmniejszych szans i jedzie teraz prawie na wprost. Cezary Gajowczyk przy dużym zadymieniu, odpowiednim kącie ucieka swobodnie rywalowi, nie przejmując się tym, że ktokolwiek za nim jedzie. Generalnie nie widzimy ataków Artura Bodzaka. Właściwie są takie ataki, są ataki na miarę możliwości, umiejętności, a także możliwości sprzętu. Cezary Gajowczyk bezapelacyjnie panuje od samego początku do ostatnich metrów tego przejazdu. Artur Bodzak będzie musiał się mocno postarać, żeby mu uciec.
No ale też Cezary Gajowczyk będzie musiał mocno uważać, jadąc za dużo słabszym autem, dużo wolniejszym autem, które podróżuje po trasie dużo mniejszymi kątami. No, będzie się musiał troszeczkę namęczyć i myślę, że też sprzęgło zostanie mocno nadwyrężone, bo będzie musiał dużo kopać, jeżeli będzie chciał być blisko za Arturem Bodzakiem, a będzie musiał być, jeżeli chce wygrać tą parę i przejść do top 16. Tak jak mówiłem, te silniki teraz zyskają popularności, może chociaż trochę, dzięki temu, co się dzieje na trasie zawodu. No i zobaczmy, myślę, że dość przytomnie Czarek Gajowczyk zostawił sobie sporo miejsca za Arturem. Artur jedzie taką linią, która jest oczywiście linią poprawną, natomiast jedzie bardzo małym kątem i ta prędkość nie jest duża, a Czarek Gajowczyk jest się w stanie potężnie napędzić, ale rozsądnie to zrobił. Dopiero teraz przy wyjściu z patelni zbliżył się do Artura, miał takie miejsce, gdzie wiedział, że będzie dobrze, no i teraz musi kopać sprzęgło Czarek Gajowczyk, ale on nie jest z pierwszej łapanki, on wie, jak to zrobić. Pięknie dokleja się do swojego przeciwnika i praktycznie przepycha go przez linię końcową. Bardzo ładny przejazd, rozsądny przejazd Cezarego Gajowczyka.
Od połowy bezapelacyjnie jeden z najładniejszych ataków, jakie mieliśmy okazję w dniu dzisiejszym oglądać. Cezary Gajowczyk, gratulujemy, przechodzi do top 16.
I zobaczmy, Cezary Gajowczyk, Sebastian Szymański. Cezary Gajowczyk z przodu, ach, potrąca ten duży znacznik wyznaczający clipping pointa. Sebastian Szymański, ale pięknie utrzymuje się za Gajowczykiem. Szymański bardzo ładnie, teraz symultaniczna przekładka, ależ atak Szymańskiego, naprawdę widać, że ten Soarer prowadzi się dobrze i przypasował Sebastianowi Szymańskiemu za Forti Eugene Drift Teamu, chociaż teraz przyciął mocno ten zakręt na sam koniec, ale pięknie gonił Cezarego Gajowczyka. Gdyby nie ten błąd i potrącenie tego znacznika, Który pokazuje nam miejsce, gdzie jest clipping point. To naprawdę piękny przejazd w wykonaniu Sebastiana Szymańskiego i świetny przejazd Czarka Gajowczyka.
Sebastian Szymański ucieka, trudne zadanie przy poprzednim przejeździe, potrącony klip na wjeździe przez Sebastiana Szymańskiego. Teraz trzeba uciec rywalowi, zwiększyć dystans, to się nie do końca udaje Sebastianowi. Bardzo ładna jazda Cezarego Gajowczyka, calusieńki czas przy rywalu. Co zakręt, próbuje go atakować. Sebastian Szymański, pomimo tego, że dysponuje bardzo mocnym samochodem, co udało mu się zaprezentować, możliwości samochodu, które udało mu się zaprezentować przy poprzednim przejeździe, tym razem nie zrobił, nie wypracował sobie ogromnej przewagi. Biorąc pod uwagę zaliczkę punktową w postaci 10 punktów z poprzedniego przyjazdu, ten pojedynek podwójny prawdopodobnie na konto Cezarego Gajowczyka, prawdopodobnie.
I decyzją sędziów to Sebastian Szymański przechodzi dalej.
Okazuje się, że uderzony klip przez Sebastiana Szymańskiego nie miał żadnego wpływu na ocenę. Nam się wydawało, że jest to 0 punktów. Inaczej ocenili wspomnianą sytuację sędziowie i to Sebastian Szymański przechodzi do top 8. Bardzo serdecznie gratulujemy. To, o czym mówimy i powtarzamy regularnie i w kółko, nasz komentarz jest czysto subiektywny. Pewne rzeczy są inaczej interpretowane przez nas, komentatorów, a inaczej przez sędziów. Uderzenie w klipa, ewidentne, które wszyscy widzieliśmy doskonale przez goniącego.
Goniący, czyli Cezary Gajowczyk, potrącił pachołek. My tego oczywiście nie zauważyliśmy z tej perspektywy. To było gdzieś tam w okolicach patelni, więc to wszystko sprawia, że właśnie dlatego Sebastian Szymański przechodzi dalej.
Okej, czyli już wiemy więcej. Bardzo dziękujemy za informację, dziękujemy za wytłumaczenie sędziom.